Wiecie co? Mego złodzieja. Siema, siema, Olek z tej strony, witam was w kolejnym odcinku na kanale On The ROD Again. Jeszcze jakiś czas temu myślałem, że kolejnego odcinka już nie będzie. No, takie ciemne myśli krążyły po głowie. Niewtajemniczonych odsyłam do poprzedniego epizodu na tym kanale. Na chłodno przeanalizowałem sobie całą sytuację. Dalej jestem posiadaczem działki, która jest trupem. Może takim trupem po lifcie już, można powiedzieć. E, I dalej trzeba to skończyć. Wszystkie słowa otuchy pod e, ostatnim filmem, ale też e, słowa no, pouczające, e, wskazujące na to, że właściwie odsłoniłem się tutaj, pokazywałem na filmach wszystko, co, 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 co tutaj w środku jest, pokazywałem wszystko jak na dłoni. E, no powiem tak, no y, jestem niemalże pewny, że złodziej wcale nie miał e, informacji, co na działce jest e, z kanału YouTube'owego, który robi marginalne zasięgi. E, to jest po prostu ktoś stąd. Do feralnego dnia doposażyłem się już e, w część narzędzi, konsekwentnie sobie powiększam ten arsenał. E, oczywiście nic tutaj na działce nie zostaje, jest puściutko, zostają tylko jakieś drobnostki. E, w związku z tym, że pogarsza się pogoda, no i skuterem nie bardzo jest opcja wozić większość narzędzi ze sobą, to e, tutaj taki szybki update, wjechała fura. Już od jakiegoś czasu z żoną zastanawialiśmy się, zastanawialiśmy się nad zakupem samochodu. A że mamy jedną osobówkę, to doszliśmy do wniosku, że w sumie nic nie stoi na przeszkodzie, żeby kupić sobie takiego furgona, więc yy, są dwa miejsca z przodu tylko, natomiast z tyłu jest paka. Yy, no i mogę sobie tutaj właściwie zrobić mobilny warsztat, yy, którym będę woził wszystkie swoje narzędzia, tak jak to jest zapakowane tutaj teraz. Na pierwszy rzut oka rzuca Wam się pewnie ukośnica, e, to prezent po tym jak mnie okradli. E, Osoba, która mi ją wręczyła, film ogląda, także bardzo, bardzo dziękuję, jestem niezmiernie wdzięczny. Przynajmniej na czas ogarnięcia działki e, ukośnicę mam do dyspozycji, bardzo, bardzo Wam serdecznie dziękuję. Plan na dziś niezbyt ambitny, bo po południu mam pracę, w związku z czym wpadamy z rana i spróbujemy ogarnąć rynnę. Mamy dwie rynny trzymetrowe, do tego jakiś spust, później tutaj rurkę, którą spuścimy sobie do ziemi, być może nawet kolankami przejdziemy sobie na tą stronę, bo tak pierwotnie myślałem, żeby, żeby rynna, która będzie szła tutaj, spust wody miała, e, miała z tej strony. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Przebieram się i lecimy. Muszę Was przeprosić, bo bardzo się jąkam w trakcie gadania do kamery, zapomniałem, jak to się robi. W związku z czym będzie pewnie dużo cięć, żeby było to w miarę dynamiczne i spoko do posłuchania. Zaskoczę Was, jeśli powiem, że pierwszy raz w życiu przyjdzie mi montować rynnę, ale większość rzeczy na tej działce robię pierwszy raz w życiu.
I lepiej lub gorzej, ale zazwyczaj się udaje. Powiem wam jeszcze, że zanim zostałem okradziony, to e, chciałem w tych ostatnich dobrych dniach dobrej pogody podziałać sobie e, ze wszystkim, co tutaj trzeba na zewnątrz zrobić i zamknąć temat domku z zewnątrz, e, żeby jak się skiepści pogoda, to móc sobie już wejść do środka i coś tam działać. No ale mocno mi się tutaj wszystko poprzesuwało, także e, nie ma co narzekać w sumie i tak, bo, bo nie pada, nie jest jakoś bardzo zimno. Więc damy radę jeszcze tutaj podziałać. Dobra, mamy, tak jak mówiłem, dwie trójki. Dwie trójki rynny. Opa, pa, pa. Coś takiego. E, to są setki, wszystko kupowałem w Castoramie z wyjątkiem haków. Z wyjątkiem haków, haki w Castoramie kosztowały jedenaście złotych sztuka. E, na Allegro zapłaciłem trzy pięćdziesiąt za sztukę, więc w sumie spoko, udało się trochę zaoszczędzić kasę. Natomiast teraz w sumie zróbmy chwilę prawdy. Mam nadzieję, że te haki będą pasować. No. Coś takiego pasuje. Chyba wskoczyło. Mam już pierwszą zagwozdkę. Już wam pokazuję, o co chodzi. Czy jeśli ja zamontuję tę rynnę w taki sposób, to ta woda nie będzie się wydostawać poza rynnę? Dobre pytanie, co? Co wy myślicie? Jak będzie sobie delikatnie ciurkiem woda lecieć, to chyba nie wypadnie, nie? Bez przesady. No bo jaka jest, jakie jest rozwiązanie ewentualne? Myślałem, żeby pod te haki rynny dać jakieś dystanse, nie wiem, po, pokroić jakąś deskę, jakieś dwucentymetrowe kawałki, na przykład klocki, które by odsunęły trochę się od tego, od tej deski, przez co mielibyśmy coś takiego. Oczywiście moi pomocnicy jak zawsze niezawodni. Jakoś zaklinowałem sobie tutaj trochę poziomicę. To jest niestety najdłuższa łata, jaką dysponuję, dwumetrowa. Nic dłuższego nie mam. Chciałem sobie tutaj od tego frezu na czterdzieści pięć. Tutaj mamy już czterdzieści, trzydzieści dziewięć milimetrów. Na dwóch metrach e, pół centymetra powiedzmy, na dwóch metrach mamy pół centymetra, czyli na sześciu metrach wyszłoby nam półtora centymetra. No i teraz czy to jest wystarczająco? Nie wiem. To możemy zrobić tak, jeśli tam mamy czterdzieści pięć, a tu czterdzieści, to tutaj możemy sobie zacząć od czterdzieści, trzydzieści pięć, później jeszcze raz przełożyć poziomicę i tutaj zrobić trzydzieści pięć i trzydzieści. I w taki sposób e, poznaczyć sobie miejsca na haki. Będziemy je robić co pięćdziesiąt, może sześćdziesiąt centymetrów, muszę jeszcze policzyć. Chyba dwanaście sztuk mam, no to możemy co pięćdziesiąt centymetrów zrobić hak. I chyba powinno być spoko. Dobra, no to ja lecę dalej. No, musi to być jakoś chyba mega precyzyjnie zrobione, prawda? No, no, no.
No, no, no. To żeśmy poregulowali. Właśnie spostrzegłem, że bity, które miałem, też znikły. W związku z czym na szczęście wożę ze sobą e, zapas z Niteo Tools, ale muszę sobie kupić jakieś bity z jakąś normalną przedłużką. E, natomiast dzisiaj no, będziemy się posiłkować tym, co jest. Mm. Jak widzicie, wjechały narzędzia Stanleya, e, mam ich cały zestaw, mam też dwie baterie cztery amperogodziny. Ostatnio na te narzędzia ze Stanleya była bardzo fajna promocja w Obi. E, kupiłem je oczywiście ze swoją kasę, więc e, nic nie dostałem. Takie na papierze w miarę, w miarę się wydają te sprzęty, zobaczymy, czy, czy posłużą. No jest e, przedłużona gwarancja, każde narzędzie już sobie zarejestrowałem, w związku z czym są trzy lata, trzy lata spokoju. Powiem wam, że normalnie cieszyłbym się jak dziecko z tych wszystkich narzędzi, ale w tej sytuacji jakoś nie potrafię się z nich cieszyć. Za dużo sobie dzisiaj nie podziałaliśmy, ja już wszystko posprzątałem i podjadę do Castoramy. Potrzebuję łącznik rynny. Kończę w tym miejscu odcinek, może mało treściwy, natomiast e, chodziło głównie o to, żeby zaznaczyć swoją obecność, przekazać wam, że nie poddajemy się, e, działamy tutaj dalej, bo jeszcze sporo jest do zrobienia. Mam nadzieję, że pogoda w następnych tygodniach jeszcze jako tako dopisze, przynajmniej nie będzie padać i nie będzie jakoś piekielnie zimno, żeby można było sobie podziałać e, i skończyć kilka tematów na zewnątrz. Będziemy wchodzić do środka i tam będzie naprawdę ciekawie. Mm, wiele rzeczy mnie przeraża, no ale na razie sobie nie biorę za dużo do głowy, bo, bo będziemy się tym martwić, jak przyjdzie na to pora. Tyle ode mnie, dzięki, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.